Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Egg Warsów. Jest ze mną Allas i Kfajver.
Witam.
To żaden Kfajver, tylko no name, cicho.
No. <laughs> I no, nagrywamy po poprzednim. No, więc lecimy.
Dobra.
Dawać, tak samo na środek, Kfajver?
Tak, możemy tak zrobić.
Dobra, ja idę na środek. Ty, snajper, od razu spadaj na... Znaczy daj mu zbroję i spadaj na dół.
No.
Czekaj, ja najpierw muszę spaść.
Aha, spoko.
Bo zużyłem bloki, żeby zrobić już pierwszy mostek, bo mnie wkurza chodzenie naokoło.
Dobra. Dobra.
No, spoko.
Od razu tak, ty masz co, ty, ktoś ma kilo?
Gdzie są jajko nasze? Tutaj jest jajko. Jajko, jajuszko.
Trzeba przykryć.
Jajko je... Boże, to było pięknie, jak ty spadałeś w dół.
I believe I can fly.
<laughs> I believe you to touch the sky.
I believe I can touch the sky.
Nie, nie, nie może być karaoke, ja nie umiem śpiewać.
Jak chcecie karaoke, to na naszym drogim TS-ie Woznet będzie właśnie jutro konkursik.
Jutro jest, co nie?
I co, występujesz, Allas?
Jutro, a to nagle ktoś ogląda 3 sierpnia.
Evencik. No, jutro 26 event jest, więc
Mhm.
To nagle
No właśnie, kiedy?
możesz sobie snajper, możesz wpaść snajper i pośpiewać.
ktoś...
Tak.
Tak.
A ty śpiewasz, Allas?
I believe I can fly.
Ja nie, ja lepiej, żebym nie śpiewał, bo jakaś osoba by nagle straciła uszy czy co.
I believe I can touch the sky.
Okej.
Krwawienie z uszu gwarantowane byłoby po prostu.
Ja podobno mam ładny głos do śpiewania, chociaż nie wiem, czy to jest prawda.
Mi też takie rzeczy wlewali.
<laughs>
Ale ja już im nie wierzę.
No to jak dzisiaj oglądniecie ten odcinek, to pamiętajcie, będzie na TeamSpeaku waznet.com.
Dobra, od razu ktoś niech skombinuje tych.
A tak, bo ty to jutro wstawisz, tak?
Tak, tak.
Dobra, niech szybko ktoś od razu skombinuje ten, jak to się zwie. O kurwa.
A nie, nie.
Bloki?
Mam pół serduszka.
Okej. Snajper, chodź tu na chwilkę.
No.
Dobra, panowie, ja zginę, kurwa, chyba.
Weź i pokupuj wszystko, co trzeba.
O, dzięki.
A ja
No, spoko.
Ej, bo słuchajcie, bo ja mam pół serduszka, regeneruje mi się i nie mam za bardzo jak tam do was dotrzeć.
tutaj pozbieram złoto sobie. O kurwa. O
Ojej, oj.
Chyba że... A dobra, dam radę.
kurwa. O kurwa.
Dobra, szybko, tylko że nie mam sprintu.
O kurwa. Czekaj, ktoś tu idzie? Czy mi się wydaje? Kwaj.
Ja jestem.
Dobra.
Dobra, szybko, bierz kilo i niszcz to.
Tak ty.
Bo ja mam 21 diamentów i 25...
Czekaj, kilof potrzebna. Snajper, kilof, biegiem, biegiem.
21 diamentów i 25 złota, więc...
Kilof?
Tak, kilof i tam biegnij.
Tak, kilo!
Co za podgadanie złota.
Ja mam pół serduszka!
Na psa idzie. Dobra, ja potrzebuję coś zjeść, bo nie mogę biegać.
Dobra, drugi level. Jest.
Całe ciasto wpieprzyłem, o kurde.
Dobra, panowie, ja chyba sobie kupię trochę refili, bo tak mało mam HP.
Spoko.
Spoko. Dobry pomysł.
I mi się pomyliło, jutro tego nie będzie, będzie pojutrze, więc już był ten konkurs.
A, tak, Tak, tak.
No.
No, tak, no, mówimy, że był, no.
No, był już. Fajnie śpiewali, no.
O. No nie zajebiście, no.
Na pewno fajnie.
No.
Kfajver dał jaki występ.
Tylko cicho tam, no. Kiedyś w młodości tam trochę śpiewałem, ale Julka teraz sfałszowała trochę.
<laughs>
A, no Julka tak, no starzeje się, głos jej się starzeje ewidentnie.
No. Starość nie radość, śmierć nie wesele.
Złota proszę nie podkładać, panowie. To na obsydian idzie.
No to ja specjalnie na obsydian.
<laughs>
Spoko, spoko.
Ale kurwa i tak najlepiej to zaśpiewał kurwa Drowel.
O no tego nie zapomni nikt. Ale miałbym bekę, gdyby Drowel obejrzał ten odcinek.
W ogóle dziwię się, że Drowel zaśpiewał.
<laughs>
<laughs> To Boże.
Miałbym z tego bekę. Jak tam diaksy? Na którym poziomie?
Drugi. I mam łuk.
No.
I 60 strzał.
Spoko, to zbieraj na trzeci poziom może.
Trzymaj stejki, Kfajver, pod tobą.
Dobra, dzięki.
Lubisz kłaść rzeczy pod nim?
Wiesz co?
Ulala.
Tego, mógłbyś chociaż cokolwiek dać na to jajo, bo mamy tego. Ktoś mógłby po prostu przyjść i...
Chwila, mam już trzy obsydianu, więc kończę pracę.
Pacnąć. Trzymaj jeszcze obsydian.
Jej, końcowe pracę! Teraz drugi poziom.
Ej, dobra, i teraz jak z tego, z Żelkową często robiliśmy tak zwany kamuflaż. Czyli po prostu, no dokładnie, tego, z sandstone'em i wyobraź sobie, że ludzie do tego przyszli do nas z kamiennym kilofem.
No.
Taki, dlaczego nie mogę niszczyć?
<laughs> O, to dobre.
<laughs> Spoko.
Więc...
Dobra, trochę tutaj porobiłem, więc nie powinno być źle.
No.
Czekaj, tu mam jeszcze jeden.
Dobra. Robić diamenta od razu na trzeci?
Tak.
Tak, rób, rób, rób. A później na złoto pójdzie.
Dobra.
Bo i tak potrzebujemy na strzały i na wszystko.
Dobra.
Ja kupię jedzenie dla nas.
Dobra, sprawdzę, czy ktoś tam backdoora nie robi.
My jesteśmy jacy pomarańczowi. 23 diamenty, 24.
Tutaj...
Cyjanowi nie mają jajka. Więc od nich mamy spokój. A
I
Aha, tylko...
czerwoni?
dodatkowo jest jeden koleś u Cyganów, więc...
Ej, czerwoni tylko mają.
Cygan już nie żyje.
No, czerwoni i my tylko.
No.
A czerwoni są tuż obok nas.
Aha, no to spoko.
Więc można byłoby szybko ogarnąć, czy ich tam nie ma i zrobić backdoora.
No.
Czekajcie, czekajcie, bo teraz... Chwila. A nie, dobra, mam moc. Myślałem, że się buduje, bo już chciałem strzelać. Mamy diamenty na trzecim, przepraszam, odbiło mi się.
Spoko.
Spoko. Ty akurat zachowujesz się w miarę ogarnięcie, nie jak Ari, co już nawet nie przeprosi za to.
<laughs>
Tato wychowanie ma po prostu.
Ja jestem na tyle wychowany, że jak ktoś beknie, to mówię mu na zdrowie, więc...
Powiem tak, ja mam nadzieję, że to Ari obejrzy kiedyś i będzie z tego śmieszkować.
O! <laughs>
<laughs> Będziemy musieli jej wysłać.
Na ich wyspie nikogo nie ma z czerwonych chyba. Ja nikogo tam nie widzę.
To dajesz.
Czekaj, nie, ktoś już tam jest, cholera.
No i dobra, nieważne, i tak mamy jajko, możecie się budować, nawet bez zbroi, bez tego. Bo w sumie...
Zabezpieczacie?
Znaczy wiesz co, w sumie najlepiej, żeby snajper się budował, bo on nie ma tego. Bo on ma i tak armor, więc mu się będzie odnawiać.
No.
Dobra, wy się zajmijcie, ogarniecie
Więc ty szybko sobie ogarnij jakieś bloki i jedziesz z tematem.
Aha, spoko.
P, p, p,
To trzymaj.
Dobra.
p, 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 p. Ja już tam częściowo zacząłem tutaj.
A gdzie jesteś?
Ja w stronę czerwonych.
A, strony czerwonych.
Nawet na mnie nie patrzą, więc ja mogę spokojnie iść.
To dawaj szybko, to ja pójdę.
O dobra, ja szybko sobie jeszcze zdobędę jeden...
Niech ktoś szybko zrobi kilof diamentowy.
Ja te cholera, mam 20 diamentów, ale chciałem zużyć na zbroję.
Diamentowy.
Dobra.
Daj szybko kill off.
Dobra, kill off, masz kill off.
Dobra.
I sobie kupię klatę i spodnie.
Ktoś padł? Chyba czerwony, tylko nie wiem dlaczego.
Lecę. Lecę do ciebie, Allas.
Dobra, ja idę na shifcie, żeby mnie nie zauważyli, cholery.
Dobra, ja też.
Bo już ktoś zginął.
<laughs> Jak się kampią!
<laughs> Dawaj, ja ci pomogę, diaksowy mam kill off. Dobra.
Jest po nich.
Pff.
Uwaga, uwaga, mogą backdoora robić.
Dzida do siebie. Dzida do siebie.
No wiem, wiem. Ej, dziwne, że tak kilof mi jakoś powoli działa tutaj.
Zniszcz most trochę jeszcze.
Niszczę, niszczę właśnie.
A tam po co? Od razu się do nich wbije.
<laughs>
Patrz.
Już niszczone.
No Alas, ale patrz na mnie, popatrz na mnie.
O Boże! No w sumie ty możesz już iść!
No to dajesz, buduj się!
Ty idź, a my tutaj zaczekamy.
Buduj się!
Ale ich to nie ma. Polecieli na środkową wyspę, gnojki. Możesz do nich postrzelać sobie.
Allas, trzymaj trochę jedzenia.
Jej, jedzonko! Thank you very much.
Thank you very much.
To da...
Mama, mama, mocz, mama, mama, mocz.
Teraz dla nas zbroje i miecz i tak dalej.
No dobra. Jak gwizdać nie potrafię.
Karaoke po prostu się zaczęło.
Ja potrafię i to mój ojciec żałuje do końca, będzie żałował do końca swojego życia, że nauczył mnie gwizdać.
A ja nie umiem i nigdy się prawdopodobnie nie naumiem.
A nie, to akurat jest dosyć łatwe w sumie nawet.
Bo ja tak gwiżdżę, to jak gwiżdżę i to takie tego.
A tam.
I to brzmi tego. I to wygląda mniej więcej tak, takie... Coś w tym stylu.
<laughs>
Ja po prostu tego, na początek język w rurkę uczyłem się zwijać i później dmuchałem, aż mi w końcu wyszło.
Allas, nie wziąłeś jedzenia.
A mam 15 steków przy sobie, musiałem zdobyć.
Trzymaj.
Dobra, panowie, chodźcie tutaj.
No ja steków nie kupowałem, mam steki.
Dla jednego zbroja już jest.
Spoko.
To weź snajper, a ja tu popatrzę. Czysto, czysto, czysto. No, czuję się jak w idealnej Europie.
Brudno. <laughs>
<laughs>
Dobra.
<laughs> No. Mój kumpel zawsze opowiadał o tym żart.
<laughs>
Jezu, ostatnio opowiedział żart, ale ja wiedziałem, jak się on skończy, bo on tylko takie żarty potrafi opowiadać.
Ci czerwoni wrócili na wyspę i się dziwią. Gdzie oni są?
No, a propos czerwonego to trochę będzie się zgadzało. Czekaj, jak to było ten
O Jezu.
Dobra, Alas, chodź tu.
jego...
Alas.
Idę. Czekaj, mam...
Ubierz się.
Po co ja tyle kupiłem tego? Dobra, kupię więcej bloków. Chuj.
Snajper, nie idź do tyłu.
Ktoś kilo wrzucił.
A, spoko.
O. No.
Ktoś kilo zgubił.
Ja rzuciłem, bo mam lepszy diaksowy.
Spoko.
Ktoś ma łuk, bo oni ciągle biegną. Do nas się ten buduje.
No, dobra, to ja ci kupuję łuk.
Rozwal! Rozwal kolesia, bo on do nas się buduje ze środka.
To chodź tutaj. Masz ode mnie łuk, masz ode mnie łuk i masz ode mnie stak strzał.
Szybko. Ja mam strzały.
O ty, pizdusiu jeden, plastusiu. Pięk, trafiłeś, ale cholera za późno.
Trafiłem, ale nie no. No.
No, szkoda, szkoda.
Dobra.
Ja potrzebuję jeszcze jednego i mogę iść po łuk sobie.
Dobra.
Możesz już wracać na stanowisko, Kfajver. Chyba że ja mam już siedzieć na diaksach.
Nie, dobra, ty siedź, a ja tu się pobawię w snajpera.
Spoko. <laughs> Pobawisz się w snajpera, tak?
We mnie się bawicie?
Ulala!
We mnie się bawicie? Co to ma być?
Dobra, mi tyle wystarczy, bo chcę sobie jabłka kupić jakieś.
Ja tylko jeszcze miecz muszę kupić.
Spoko.
Diaksowy.
Znaczy ja nawet nie kupuję miecza na razie.
A właśnie, sobie może jakieś refile kupię, taki dobry pomysł.
No ja sobie trzy jabłka kupiłem, żeby mieć.
Ja mam 26.
No, żeby nie było, że bez tego jestem.
Mogę komuś dać.
Spoko. Możesz pozbierać złoto na właśnie na refila.
Złoto mamy dwa tego, na trzeci poziom, nie wiem, czy robić na czwarty, czy się opłaca.
Ja obstawiam, że czerwoni teraz nie wyściubią nas spoza swojej wyspy. A nie,
O, idzie czerwony
A nie!
czekaj, czekaj, dwóch robią.
do nas.
Da, chodź! Zapraszamy, kurwa.
<laughs>
Dawaj, dawaj!
Zapraszamy.
A zobaczcie co z drugim.
Zapraszamy.
Zobaczcie co z drugim, żeby nie było. Bo
Dobra, dobra.
Okej.
mogą na dwie strony lecieć.
A, tylko czerwoni zostali.
No?
Tak, dwóch czerwonych bez jajka.
No to takie krótkie odcinki wyszły. <laughs> Myślałem, że będą dłuższe, ale jak oni chcą szybciej, żeby to skończyć, no to nie ma problemu.
Ale tam. Może lubią na szybko.
Nie ma problemu.
A, macie całe sety już?
No.
Ja tak.
To dobrze.
Ja wam kupiłem wszystkim.
Ja mam 22 diaksy, 23, to nam wystarczy.
Kto potrzebuje trochę refili?
Ja mam 15, więc...
Ja bym potrzebował, bo mam tylko 3.
Spoko.
Mi jedyne, co jest do szczęścia potrzebne, to może koks i tarcza.
Trzymaj. Śmierć innej osoby.
Mam 28 diaksów, możesz podejść, dam ci. 29, 30.
Na tarczę?
Nie wiem, czy wziąć koksa, czy tego, koks czy tarczę.
Tarczę na twoim miejscu bym wziął, bo oni teraz z łuku będą napieprzać pewnie te typy.
A.
O,
No dobra.
I gościu się buduje, myśli, że my go nie widzimy.
idzie! Idzie czerwony.
Ale pytanie, co z tym drugim kolesiem?
A, widzę tego drugiego, on idzie.
Spoko.
Trafiłem go, spadł.
O ty!
A, to jest jednak snajper.
No dobra, no to został nam jeden. Kto się buduje?
Tylko jeden.
Ej, dobra, ja mam pomysł. Zróbmy skrzynkę, niech jeden odłoży sobie do skrzynki i po prostu niech się buduje.
No. Ok.
No dobry pomysł. To 5 golda potrzeba na skrzynkę.
Ja mam stack 10, więc...
Spoko.
No, kto się poświęci, będzie się budował?
A las?
Dobra.
Allas?
Dobra.
Wiadomo było, o kogo
Masz skrzynkę.
No.
poproszę. Jak na śmierć to ja oczywiście.
Masz.
No jak?
Ej, jeszcze na złość może kupmy obsydian.
<laughs>
Ej tak, kupcie.
Mam 6 obsydianu, dajesz.
Dobra.
<laughs> Dajecie, o te... Jezu, dajcie, dajcie tam, kładźcie obsydian, a ja robię ten bakiet do niego.
No dobra, ty się do niego właściwie buduj.
Trzymaj obsydian jeszcze.
Dajesz.
A może most zbudujemy z tego z obsydianu?
Zróbmy kurna kopułę z obsydianu.
Nie, nie, nie.
O Boże,
Dzisiaj nie, może na inny odcinek.
to by było już złe.
Wow! Spadłem! Dobrze, że wszystko z tego, co by wyrzuciłem. Ze skrzynki.
Dobra, jak coś to tego, wszystko tutaj masz.
Ostrzeliwujcie.
To, że zginąłeś, to mała strata.
Uciekł. No.
W sumie i tak chuja miałeś.
Tak, wiem. Wiem, że mogę iść na śmierć.
Tak.
Na środek chyba będzie szedł.
Co?
Jak coś, to...
Odstrzelicie go! Nie może wyjść z tamtej wyspy.
No.
Ale chyba!
<laughs> Chyba.
Chyba to jest tego, no, to chyba no.
No.
No, dokładnie, no.
No, dokładnie, o to chodziło.
No.
I też tak myślę.
<laughs> Dawaj szybko. Po co tak? Taki pojedynczy.
Dajesz szybko, wpierdalamy się i koniec tematu, kończymy odcinek.
Pa, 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 pa.
Strzela w ciebie, ale no.
Dobra, wezmę twoje diamenty i kupię sobie koksa, żeby go jeszcze powkurzyć, co ty na to?
Nieważne.
Kurde. Dobra,
Dobra, ja sobie
A tam.
gościu ma jednego killa.
kupiłem... Ja sobie kupiłem koksa.
Spoko, ja sobie muszę kupić bloki.
Ale pięknie strzała wyminąłem. Ej, to może tego, to róbmy sobie jakiś tutaj tego zabezpieczenia może, whatever.
No. Przydałoby się. Co się boisz? Chyba nie ma strzał już. Mi się tak wydaje.
No, on kampi na złocie.
On już biegnie.
Dajesz, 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 dajesz. Dajesz, dajesz.
Dawaj.
Allah Akbar! Dobra, ej, dobra, biorę koksa i się wpierdalam.
Dawaj, na niego. Ja też.
A co? Też pójdę z łapki, będę bił.
<laughs>
Bić cygana!
To nie jest Sega, tylko czerwony, ale okej.
<laughs>
Czerwony jak cygan.
A tak.
Brawo, brawo!
O, no i no i no.
Klepiem, klepiem go, klepiem go, klepiem!
Jest!
Dziękuję.
Jest kublet.
Zajebałem.
Zwycięstwo!
Biłem z łapki, dostałem kublet.
GG!
Opłaca się.
Wbijcie GG, będziecie mieć +1 exp.
<laughs> No.
Wiemy.
No.
Przydatna rzecz.
Dobra, to otwieraj tego kubeleta.
No, trzeba tworzyć, zobaczymy, co tu będzie z niego.
Dobra, otwieramy kibeleta.
Co dostałem? I Stinky Piston Hat.
TNT.
No serio?
Ja mam TNT hat.
Serio?
To chodźcie się pożegnamy za nimi wszystkimi.
Tak.
Tak jak w poprzednim odcinku.
Dawać!
Wypchniemy się do nich. Proszę bardzo.
<laughs> Wypniemy się do nich.
No.
Boże.
Wypniemy.
Jeszcze jako... Czekaj. Jakiś hat... Czekaj, ja sprawdzę, jakie mam hatsy. Się tego...
No.
Wait, Boże, nie mogę.
Mu.
Dobra, kurczakiem będę.
O, krowa i kurczak, no.
<laughs> Pikachu!
I Pikachu, <laughs> no. Dobra, w dół, w dół, w dół, panowie, w dół.
Prawilnie.
No. Więc dzięki za oglądanie, jeżeli wam się spodobał odcinek, to wiecie, co zrobić. My widzimy się za tydzień. No. I będą kolejne głosy, więc może nawet z nimi, nie wiem, zobaczymy, jak się zgadamy. Ale to wszystko w tym odcinku, więc na razie i cześć, hej!
Pika, pika.
No, <laughs> na razie.
Na razie.